Sylwester Wardęga skomentował wypowiedź Takefuna, informując, że jeśli słowa o osobie z federacji są prawdą, to byłby zainteresowany dowodami. Złoty medalista Igrzysk Olimpijskich przekazał, że oferta, jaką otrzymał za starcie, była wręcz śmieszna. Wczorajsza influenceriada miała jedną gwiazdę. Pojawił się zwiastun kinowego filmu od ekipy. Wojtek Gola wypowiedział się na temat wspólnych transmisji i rozmów z Sylwestrem Wardęgą na TikToku. Pojawienie się na TikToku Druida spowodowało również możliwość sugerowania przez widzów, z kim powinien przeprowadzić tak zwaną bitwę, czyli połączenie się i rozmowę z innym użytkownikiem TikToka prowadzącym w tym samym czasie swoją transmisję. Aktywne działanie na tej platformie prowadzi również Wojtek Gola, do którego nawiązania w postaci lekkich uszczypliwości pojawiają się dość regularnie na transmisjach Sylwestra. W rezultacie moment, kiedy zarówno Druid, jak i Wojtek jednocześnie prowadzą transmisję, wywołuje komentarze sugerujące przeprowadzenie wspomnianej bitwy. No i wczoraj na TikToku pojawiły się urywki, które mają nam pokazywać podejście Wojtka Goli do takich wspólnych transmisji z Sylwestrem.
Chodzi o to, że to nie jest miejsce, żeby... My nawet nie rozmawiamy tak na... My tak na serio, my tak nie rozmawiamy nawet za bardzo prywatnie poza biznesowymi sprawami, więc to nie jest. I to nie chodzi o kłótnie. Nie chodzi o kłótnie.
Stwierdzenie braku chęci do takiego połączenia, jednocześnie akcentując brak konfliktu pomiędzy nimi, jest dość zrozumiałe w perspektywie, gdy jego wspólnicy oraz spółka jest w trakcie spraw sądowych z Sylwestrem Wardęgą. Wspomniane tematy biznesowe zapewne dotyczą projektu Goats, który według przekazów jest obecnie na sprzedaż. Sylwester wypowiedział się również w temacie jednej z osób tam pracujących, a jednocześnie aktywnie pojawiających się w czasie materiałów tworzonych przez Goatsów.
Czy mam kontakt z tą Klawią z Top Model, która pracowała przy Goats? Dalej ona mieszka tam, ale dawno tam nie byłem. Też dawno z nią nie gadałem. Trochę mnie wkurzyła pewną rzeczą. Nie dotrzymała danego mi słowa i zasad po prostu. No ja jestem pamiętliwy i obrażalski. <laughs> Tak już jestem.
Pozostając w temacie wczorajszej aktywności Druida, wyraził on lekkie zainteresowanie tym, co ma posiadać takefun. Konflikt na linii Federacja Fame oraz takefun trwał już od pewnego czasu. Mogliśmy usłyszeć zapowiedzi przekazania większej ilości informacji na temat Fame'u przez Rafała, nawet motyw nadchodzącego olbrzyma, który był zapowiadany słowami Halo Fame, czy mnie słychać, niedługo zacznie oraz relacje znajdującym się w tle utworem Boxdela Olbrzym idzie. Dodatkowo pojawiła się wypowiedź Takefuna, który informuje, że już nigdy nie zawalczy w Federacji Fame i składa wypowiedzenie. Wczorajszy przegląd sieci Druida w pewnym momencie przeniósł się na kanał ze skrótami transmisji Takefuna i przez kilka minut mogliśmy zobaczyć spory fragment wypowiedzi Rafała.
Sobie jedno pytanie zadam. Taki wątek jest. A to jest pytanie. Wiadomo, ja nie znam odpowiedzi. Po prostu pytam. Ktoś tak mi powiedział, a ja niczego nie widziałem, żadnych dowodów ani nic. Ale mam takie pytanie, czy ktoś w strukturach Fejmu, może jakiś ważny pracownik, no nie wiem kto, miał kiedyś coś do czynienia z prowadzeniem Jeżeli chodzi o taką przeszłość przed freak fightami. Było coś, czy nie było? Jakby ktoś coś więcej wiedział, to możecie dać znać, czy to prawda, czy nie. Coś tak mi powiedział, ale ja mówię, nie widziałem papieru, nie? Zaczynasz się o mnie bać? Ale to co, to myślisz, że do mnie przyjadą ci sami ludzie, którzy mieli przyjechać do Wardęgi? Dlaczego? Ja nic nie
Sylwester skomentował właśnie ten fragment, dodając, że nawet podczas transmisji zadał pytanie Takefunowi.
Nie wiem tutaj, o co chodzi Takefunowi, ale to mnie zainteresowało, nie? I ciekawe, o kogo mu chodzi. Trzeba to sprawdzić. On się jakoś właśnie teraz odpalił na Fame. Pytałem go nawet, jak miał live'a o tą sprawę. To też tak właśnie dziwnie odpowiedział. I jeszcze jest drugi shot. Nie daje tutaj on żadnych konkretów, więc nie wiadomo, czy to prawda. Ja nie mam żadnych informacji na ten temat. Nigdy o czymś takim nie słyszałem.
Jednocześnie Druid wspomniał, że jeśli byłoby to pomówienie, to Fame raczej pozwałoby Takefuna, patrząc przez pryzmat, że on otrzymuje pozwy nawet bez pomawiania.
Ciekawy jestem, ciekawy, czy to jest pomówienie. Jakby było pomówienie, to by Fame już go raczej pozwał, bo mnie pozywają nawet, jak ich nie pomawiam. <laughs> Ale może ja mam jakieś specjalne traktowanie. Natomiast no jestem ciekawy, czy federacja jakieś ruchy podejmie wobec Takefuna, czy jednak takefun ma jakieś dowody.
Ostatecznie jednak wyraził swoją ciekawość, czy jest to prawda oraz jakie posiada w tym temacie takefun dowody, które chętnie przyjąłby i zweryfikował.
Rafał zaczyna gadać jak Natan, że takefun. No ciekawy jestem, czy ma jakieś dowody. Ja chętnie przyjmę, <laughs> jeżeli takowe istnieją. Rozważę, rozpatrzę, przeanalizuję.
Wczorajsza influenceriada nie tak dobra jak pierwsza, natomiast jeden uczestnik stanął na wysokości zadania. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie 6 rano macie tutaj na kanale takie treści, a jeśli zostawicie like oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększy szansę, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Federacja Fame nie miała zbyt dużej możliwości pod względem doboru uczestników, biorąc pod uwagę korzystanie z zawodników, którzy wezmą udział w nadchodzącej gali. Zdecydowany sukces pierwszej influenceriady, kiedy naprzeciwko siebie stanęli Józef Bratan, Alan Szeliga, Darolew i Natan, można zawdzięczać niezbyt wybitnej wiedzy przedstawianej przez niektórych z uczestników. Po tamtym programie mogliśmy przeczytać artykuły Wielka kompromitacja influencerów podczas teleturnieju Tytani Intelektu lub internet zażenowany teleturniejem influencerów. Automatycznie więc brak podstawowej wiedzy lub być może po prostu pomyłki wywołane stresem, też tak to możemy tłumaczyć, powodował cały element komiczny tego programu. Ogłoszenie więc takich osób jak Tromba, który wygrał cały program, Lexi, Tazy, Gawronek i Sequento już na papierze nie do końca zapowiadało podobne co w pierwszym przypadku emocje. Na wysokości zadania stanął jednak Sequento, który zdominował sekcję komentarzy.
Skąd biorą się migdały?
Skąd biorą się migdały?
Z drzewa Z drzewa migdałowego.
Z ziemi.
Z czego?
Z ziemi.
Panie Przemysławie, no nie.
A nie, to są orzechy.
Z drzewa, Czym jest arachnofobia?
Dobra.
Ciężkie
To jest...
Ja mam ciężkie pytanie.
ja wiem, że Ja opowiadając, bardzo wiele ludzi ma tą fobię.
Ale reakcja jest za każdym razem taka sama.
Ci coś badają na ziemi? Na planetach?
<laughs> No nie no. Jaka jest najdłuższa rzeka w Polsce?
Nieźle.
Wisła?
Brawo! Panie Przemysławie,
Let's go!
Mistrz olimpijski w chodzie poinformował o śmiesznie niskiej propozycji, jaką miał otrzymać od Federacji Freakowej. Pojawienie się sportowców w Freak Fightach w ostatnim czasie nabrało lekko innego kontekstu, z uwagi na możliwość opierania się na ich nazwiskach i kontrowania pomysłów ograniczenia działalności federacji wśród osób sceptycznie nastawionych. Lekkoatleta Dawid Tomala, mistrz olimpijski w chodzie z Tokio, w wywiadzie na kanale TVP Sport poinformował, że otrzymał w przeszłości ofertę z Federacji Freakowej, która była zdecydowanie dla niego zbyt mała.
Były propozycje, zastanawiałem się nad tym, za mało zapłacili.
Za mało to znaczy ile?
To znaczy, no tam za mało. To znaczy brakowało tam co najmniej zera jednego. Powiedzmy tak, że to, co krąży w świecie, w mediach i wszędzie, co zostają propozycje znanej osobistości i celebryci, to było 20 razy mniej, żeby tak uświadomić mniej więcej ludzi.
Dawid wyraźnie poinformował, że zdaje sobie sprawę z mniejszego potencjału sprzedażowego sportowców. Zaznaczył również, że można wystąpić w świecie freaków, zachowując typowo sportową postawę.
Można pozostać sportowcem bez tej otoczki, o której mówi się, że to jest błazenada i tak dalej.
Tak, można.
Da się tak?
Jak najbardziej. Tylko że będziesz na jednej gali i już na żadnej innej nigdzie nie wystąpisz.
Pojawia się więc pytanie, jaką ofertę mógł otrzymać Dawid Tomala. Stawka będąca dwudziestokrotnie mniejszą od podawanych w mediach przez celebrytów mogłaby wskazywać chociażby na 50 tysięcy z podawanego często miliona złotych. Z drugiej strony brak jednego zera w perspektywie świadomości własnego jako sportowca niezbyt dużego potencjału sprzedażowego oddala od kwoty 50 tysięcy, która tworzyłaby pół miliona złotych. Oferta nazwana śmieszną mogła więc oscylować w jeszcze niższych kwotach. Nie wiemy jednak, od jakiej federacji miała pochodzić wspomniana oferta. Ekipa opublikowała zwiastun filmu, który pojawił się w kinach. Temat filmu realizowanego przez ekipę pojawiał się w zapowiedziach od dłuższego czasu, jednak w początkowych informacjach nie przewijało się zbyt dużo szczegółów, pomijając aspekty finansowe w postaci zakładanych kosztów produkcji rzędu 17 milionów złotych. W nocy na kanale Genzie pojawiła się zapowiedź filmu zatytułowanego 100 dni do matury. Kanał, na którym został on opublikowany, nie jest przypadkowy, ponieważ w pokazanych fragmentach filmu, który swoją kinową premierę ma mieć 28 lutego, możemy zobaczyć właśnie głównie osoby z Genzie, ale nie tylko, ponieważ zgodnie z zapowiedziami mamy do czynienia z profesjonalnymi aktorami, takimi jak Piotr Głowacki oraz Małgorzata Foremniak. W zwiastunie nie zobaczyliśmy jednak Friza i prawdopodobnie on sam nie widział perspektyw przed kontentem tworzonym obecnie na kanale ekipy. Kanał, na którym wcześniej pojawiała się stara ekipa, obecnie tworzony był przez osoby, które wystąpiły w ramach projektu Twoje 5 minut, natomiast nie dostały się do samego Genzie. Wczoraj opublikowano na nim materiał zatytułowany Nasz ostatni film. Jaka jest przyczyna? Według słów uczestników spełnił swoje założenia w formie stworzenia im możliwości zdobycia doświadczenia. Czy jednak to jest jedyna przyczyna, pozostaje spekulować, bo generowane zasięgi były dużo mniejsze niż kanał Genzie, a osoby tworzące kanał powoli z niego również rezygnowały. Ja natomiast nie rezygnuję z materiałów publikowanych bliżej 6 rano, zaraz po 6 rano, ale już widzę, że dzisiaj będzie poślizg, po prostu bardzo mało dzieje się w internecie i próbuję jakoś to skleić, żebyście wiadomo gdzie mogli sobie to pooglądać, patrząc po komentarzach. W tym miejscu wyświetla się miniatura z ostatnich dni, do której również Was zapraszam. Dzięki wielkie za oglądanie, do jutra, siema.